W wyniku tragicznej śmierci członka sztabu medycznego F C Barcelona Carlesa Minarro Garci, sobotni mecz z Osasuną został przełożony. O takie rozwiązanie poprosili zdruzgotani informacją o odejściu lekarza piłkarze Dumy Katalonii. Tragedia związana z nagłą śmiercią Carlesa Minarro Garci wstrząsnęła nie tylko Katalonią, ale całą Hiszpanią. Klub opublikował oficjalne oświadczenie, w którym przekazał wiadomość o przełożeniu meczu z Osasuną, zaplanowanego pierwotnie na sobotę, oraz złożył wyrazy współczucia rodzinie i bliskim zmarłego. Komunikaty w związku z tragicznymi wydarzeniami zaczęły błyskawicznie napływać niemal z całej Hiszpanii. Kondolencje złożyły między innymi kluby takie jak Real Madryt, Valencia, Real Valladolid czy Deportivo Alaves. Hołd zmarłemu złożył również Kylian Mbappé, który opublikował w mediach społecznościowych post pożegnalny wobec Garci. Piłkarze Dumy Katalonii nie wyobrażali sobie, aby w takich okolicznościach wbiec na murawę i rozgrywać spotkanie, wobec czego poprosili o jego przełożenie. Kierownictwo Osasuny w pełni uszanowało decyzję Barcelony, a La Liga ogłosiła oficjalnie, że rywalizacja odbędzie się w innym terminie. Problem pojawia się teraz przy ustalaniu nowej daty. Relevo poinformowało, że znalezienie dogodnego terminu dla obu stron może okazać się bardzo trudne, a być może nawet niemożliwe. Opcje ograniczają się do rozegrania meczu w trakcie przerwy reprezentacyjnej lub na dni poprzedzające ostatnią kolejkę La Liga, przy czym każde z tych rozwiązań niesie ze sobą swoje wady. Sytuację dodatkowo komplikuje fakt, że większość zawodników Barcelony udaje się na zgrupowania reprezentacyjne, co sprawia, że Hansi Flick miałby ogromny problem z samym skompletowaniem kadry, nie wspominając już o jej realnej sile. Z drugiej strony, ostatnie ligowe spotkania Azulgrana są zaplanowane przeciwko Espanyolowi, Villarrealowi i Atletikowi, co czyni terminarz niezwykle wymagającym. Władze La Liga, a także działacze Barcelony i Osasuny, mają więc przed sobą trudne zadanie. Dodatkowo, jeżeli Atletico Madryt wygra w niedzielę na wyjeździe z Getafe, przeskoczy w tabeli ligowej Barcelonę, nakładając na nią dodatkową presję. Zaległe spotkanie może poważnie obciążyć nie tylko Hansiego Flicka, ale przede wszystkim piłkarzy.